Moi drodzy, w naszej katedrze przy krzyżu, który jest symbolem roku jubileuszowego, rozpoczynamy ten czas roratnich naszych wędrówek, przyjmując z całą ufnością to słowo, które papież Franciszek przypomniał, że nadzieja to jest pewność wiary, że w historii mojego życia jest Bóg. I przecież w taki sposób dzisiaj też odczytujemy ten przekaz proroka Izajasza z pierwszego czytania, gdzie zapowiada, że Bóg zwycięża. Oczywiście stajemy z tym wszystkim, co wypełnia nas, ludzi, tak jak tego setnika, z doświadczeniem różnych spraw, różnych wyzwań, trudności, nadziei. Jakże potrzeba i tej bliskości, i tej wspólnoty, którą my tutaj dzisiaj tworzymy i której szczególnym znakiem w czasie mszy roratnich są te zapalone lampiony. Ale jakże potrzeba właśnie wiary w to, że Bóg jest, że opiekunką tej naszej bliskości, ale i znakiem dla nas wierności Boga jest Maryja. Idźmy z tą ufnością i z tą nadzieją w dzisiejszy dzień, w ten cały czas Adwentu. To wszystko, co my wniesiemy przez nasze oddanie, niech Bóg wypełnia, przemienia i niech objawia dzieła swojego życia, swojej miłości i swojego pokoju. Amen.